O krwi i wodo, któraś wypłynęła z serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
Dzienniczka świętej siostry Faustyny. W czasie adoracji wieczornej ujrzałam Pana Jezusa ubiczowanego i umęczonego, który mi powiedział: Córko moja, pragnę, ażebyś w najdrobniejszych rzeczach była zależna od spowiednika. Największe ofiary Twoje nie podobają mi się, jeżeli je spełniasz bez pozwolenia. I znowu przeciwnie, najdrobniejsza ofiara w oczach moich ma wielkie znaczenie, jeżeli jest z pozwoleniem spowiednika. Największe dzieła w oczach moich są bez znaczenia, jeżeli są samowolne, a często są niezgodne z wolą moją i zasługują raczej na karę, a nie na nagrodę. Utwierdź się w tym na zawsze. Czuwaj nieustannie, bo piekło całe wysila się przeciw Tobie z powodu dzieła tego, albowiem wiele dusz odwróci się od wrót piekła i będą uwielbiać miłosierdzie moje. Ale nie lękaj się niczego, bo ja jestem z Tobą. Wiedz, że sama z siebie nic nie możesz. Panie Jezu, w tej godzinie miłosierdzia i my pragniemy być wierni tej misji miłosierdzia, którą przekazałeś Kościołowi. Dziś ta niedziela rozpoczyna tydzień miłosierdzia, tydzień misyjny. Tydzień, w którym Kościół na nowo ma się rozpalić pragnieniem niesienia Twojej Ewangelii, Twojego orędzia na cały świat. To też szczególnie prosimy Cię właśnie o tą misyjną odnowę Kościoła, nową gorliwość, nowe pragnienie dzielenia się Tobą, dawania. Nie tylko w tych najodleglejszych miejscach ziemi, ale także dawania i świadectwa o Tobie wśród naszych bliskich. Tam także są szczególne obszary i osoby bez Ciebie. Powierzamy się wszystkim, którzy szczególnie potrzebują miłosierdzia, chorych, cierpiących, umierających i dusze naszych bliskich zmarłych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, z Marii Panny, ukrzyżowany, umarł i pogrzebiony, trzeciego dnia zmartwychwstał, siedzi po prawicy Boga Ojca, stąd przyjdzie sądzić żywych umarłych. Ducha Świętego, świętych obcowanie, odpuszczenie ciała zmartwychwstania, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki.
Świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na
Na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas
i świata, dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej Męki.
Miej miłosierdzie dla nas, świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Czy dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego, dla Jego bolesnej męki.
Dla nas świata Całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki.
Święty Boże, święty
Święty mocny, święty a nieśmiertelny,
święty zmiłuj się
się nad nami
i nad całym
światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Mario, Ty najpierw i pierwsza poniosłaś Jezusa w świat do swej krewnej Elżbiety. Wspieraj Kościół, ucz Kościół, by był misyjny, by potrafił nieść orędzie Jezusa, a nade wszystko Jego samego światu. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta, naszymi prośbami, ale od wszelakich złych przygód bawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasz, Niczko nasz, pośredniczko nasz, pocieszycielko nasz, Synem swoim nas, Synowi swojemu nas polec, swojemu Synowi nas. Matko Miłosierdzia, Matko Kościoła, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Janie Pawle, Święty Andrzeju Apostole, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Akt oddania świata Bożemu miłosierdziu. Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, by w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.